I can't believe I'm looking for the missile that burned half my face off.
Cześć wszystkim, tutaj Alex. Mamy tutaj kolejną świeżą grę z tego roku, Gears of War Judgment. To jest gra po Crysisie, po Tomb Raiderze, którą można u mnie zobaczyć. No i zachęcam oczywiście do śledzenia dalszych materiałów. Materiałów będzie parę, zapoznamy się z paroma ciekawszymi trybami tej gry i na początek oczywiście idzie kampania. Kampania, która z jednej strony jest standardowymi Gearsami, z drugiej, jakby to powiedzieć, no może to wszystko wyjdzie w praniu. Na razie wam przedstawię ten fragmencik. Ten fragmencik oto. Mamy tutaj wyzwanie. To są takie wyzwania bardzo fajnie uzasadnione fabularnie, które wnoszą jakieś modyfikatory. Jeżeli tutaj już przeczytaliście, chodzi tutaj o korzystanie z tarcz i lancerów. Znawcy serii wiedzą, o jakim tutaj orężu mówimy. To jest bardzo ciekawy motyw. I dobra, powiedzmy sobie, co to jest. Gra ogólnie jest prequelem do całej trylogii i skupia się na Bairdzie. Baird jest tutaj. To jest ten przyjemny blondyn. Jest trochę inny niż w podstawowych grach, taki mniej cyniczny, mniej sarkastyczny, bardziej odpowiedzialny. No i pewny swego, dużo bardziej. No i jest tutaj Cole. Cole'a mam tam właśnie teraz pod kontrolą. Oraz dwójka nowych postaci, Paduk oraz Sofia Hendricks. I po kolei gramy w każdym z nich. Mamy tutaj takie sekcje, coś w stylu aktów z poprzednich Gearsów oraz takie misje, które też są etapami. I tutaj będziemy trochę tak standardowo się bawić w Gearsy, a ja poopowiadam. Gra jest tak skonstruowana, że w tym takim czasie rzeczywistym mamy przesłuchanie, które mogliście widzieć na trailerach. Cały oddział jest o parę dość istotnych, dość poważnych przestępstw wojennych oskarżony. No i teraz spowiadają z tego wszystkiego. A, tutaj cięcie piły, musiało to tutaj być. Się spowiada teraz ze wszystkiego, tak więc większość gry jest taką typową retrospekcją. Żeby no, być tutaj słownym, to mamy cztery takie sekcje, gdzie prowadzimy każdą z postaci z oddziału. To są ich zeznania. Oni mówią o jakimś konkretnym rozdziale z tego, co się wszystko wydarzyło ze swojego punktu widzenia. Potem wracamy na piąty rozdział do Bairda, do głównej postaci, a potem to już, to jest takie trochę spoilowanie, ale tego się można było domyślić. Na szósty, ostatnią część wracamy do Bairda i to już jest ten plan teraźniejszy. Coś się dzieje po prostu w związku z tym przesłuchaniem. I ogólnie fabuła jest strasznie... O, leżę. Halo, pomocy.
Nie dam się tutaj przez te gównojady małe rozwalić, no przecież. Dobra, cofniemy się trochę. Kampania ma strasznie dziwną formułę. Ogólnie mamy tą dość przyjemną, ale super prostą opowieść, w której chodzi o zdobycie paru rzeczy, pokonanie głównego złego. Tutaj nie ma nic za co pokochaliśmy kiedyś fabułę Gearsów trzecich, to całe skomplikowanie, te postacie, to wszystko. To jest strasznie prosta taka wycieczka po paru lokacjach. I to jest, no, okej, ale niestety nie nadąża za standardami serii. Ale przegania całkowicie serię ta część, jeżeli chodzi o gameplay. Mamy tutaj właśnie te kawałki, na które podzielone są te wszystkie sekcje. W ich obrębie mamy takie właśnie misje mniejsze, które możemy sobie wybrać takie modyfikatory. Widzieliście na początku, ten modyfikator to oczywiście jest korzystaj z lancerów i tarcz. I to właśnie cały czas robię. Korzystam tylko z lancerów, tylko z tarcz. I idę przed siebie. Na tym polega tutejsze wyzwanie. I cóż, i o ile fabuła w ogólnym rozrachunku jest strasznie prosta, tak jak powiedziałem, tak w szczególe ona jest fajnie skomplikowana. Taka. Zawsze mamy uzasadnienie, dlaczego mamy właśnie tak robić,
All right. So how are we getting out of here?
dlaczego po prostu teraz użyliśmy tarczy, po prostu mieliśmy problemy z orężem, a było to zabronione, żeby używać broni szarańczy, a tłumaczenie naszych bohaterów oczywiście jest takie, że w sumie tarcza to nie broń, prawda?
Let's look for something up ahead.
Więc to jest fajnie zrobione, zawsze mamy tego typu uzasadnienia. Bardzo mi się podobało na przykład uzasadnienie gry na czas w Akademii. W Akademii Kadetów tej Onyksowej Gwardii, tutaj nasza koleżanka właśnie jest kadetem tej Onyksowej Gwardii, kiedyś będzie Onyksem w tym fajnym takim mundurku zbroi. I tamto granie na czas było uzasadnione tak, że poprzedni dyrektor Akademii bał się, że władze Akademii będą w stanie przejąć władzę nad całym tym miastem, w którym się dzieje akcja i w okolicach którego, tak więc zainstalował tak zwany przycisk śmierci i właśnie się teraz zaktywował, do Akademii są wypuszczane gazy. To jest strasznie fajne uzasadnienie, jeżeli ktoś lubi ten świat, ja na przykład go po prostu uwielbiam, to jest jeden z, myślę, z ciekawszych koncepcyjnie uniwersów. I jak najbardziej to kupiłem, tak więc mówię, fabuła w ogóle jest strasznie prosta, w szczególe jest ciekawie pomyślana. No i mamy problemy z tymi odtajnieniami. Odtajnienia mamy w każdej takiej sekcji i problem kolejny z fabułą to jest strasznie... Jeszcze to na chwilę odrzucę. Sobie pogadam, chodźcie tutaj.
Mamy dziwny trochę dystans do tych postaci. One nie zachowują się jakoś w miarę normalnie, jak mamy w Gearsach, że idziemy i opowiemy teraz, o idziemy sobie takim oto korytarzem, tylko po prostu oni siedzą, milczą, a gdzieś tam w tle słyszymy zeznania z tego sądu, który mówi wtedy i wtedy szliśmy tym dziwnym korytarzem. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi i w jakiś sposób dziwnie to wpływa na te postacie. Mam po prostu wrażenie, że jakimiś, nie wiem, bezmózgimi, jakimiś bezosobowymi marionetkami podążamy, tym bardziej, że te misje tutaj są strasznie temu wszystkiemu winne. Są to odtajnienia, które dają jakieś konkretne modyfikatory do grania. Teraz na przykład mam używać tylko łuków i dziurkaczy.
Nobody wanted you to turfboard, weak shot, and boot. That's for sure.
No i posłuchajcie, co tutaj Cole mówi przez chwilę.
But we were low on ammo. It was the only choice.
No, nie mieliśmy żadnego wyboru, potrzebowaliśmy amunicji. To ogólnie brak amunicji to jest częstym wyjaśnieniem jakichkolwiek tutaj modyfikatorów.
Okay. Definitely been here before. Let's head towards the elevator.
Tu mamy przy okazji nową broń, to jest przerobiony przez szarańcze nowy karabin. No i przerobiony taki na taki karabin powtarzalny, bardziej bez lunety. Precyzyjny, bardzo mocny. No i teraz się chwilę bronimy takie na dystans, wrogowie mają jedno strzał i tak dalej. I te odtajnienia są zarówno problemem, jak i zaletą tej gry. Problemem, jeżeli chodzi o fabułę. Bo gra zaczyna w końcu śmierdzieć takimi etapami, przez które idziemy i bardziej czymś w stylu, nie wiem, sali wyzwań. Były w różnych tam uniwersach tego typu jakieś obiekty. Wstawaj, mała. Tego typu obiekty, że po prostu były generowane wyzwania, my mieliśmy po prostu przychodzić jedno po drugim i tym to tutaj śmierdzi i to jest, tym cierpi. Tu ostatnio się spotkałem też ze stwierdzeniem, że w tych... O Boże, oberwałem. Podnieście mnie. Ze stwierdzeniem, że w tych Gearsach nie ma przygody jak w dwójce, jak w trójce, w innych bardziej tych standardowych częściach, ale te odtajnienia na pewno świetnie działają, jeżeli chodzi o sam gameplay, bo zróżnicowanie, jakiego tutaj doznajemy, jest po prostu niesamowite. Robimy przeróżne rzeczy. Mamy etapy na czas, mamy używanie konkretnej broni, ale mamy też, nie wiem, ograniczenie widoczności z różnych powodów. Raz to jest po prostu ciemność, raz to jest, Boże, nie wiem, dymy, pyły, różnego rodzaju syfy, jakieś chemikalia, które mamy w organizmie. Jest nawet etap, że nam się obraz rozmywa wraz z obrażeniami. Mamy, że nie możemy się leczyć. To jest naprawdę świetnie wszystko pomyślane. Jest jeden etap, gdzie korzystamy tylko i wyłącznie z tasaków. To już był geniusz jak dla mnie. No i teraz łuk się pojawia oczywiście od jedynki. Gościu dostał, wybucha, ekstra. Z ciekawszych rzeczy. Zostało zmienione całkowicie sterowanie.
I gotta say, Grub Guns got a big bang.
I to na taką dziwną modłę, na co możemy zaobserwować od jakiegoś czasu.
Kinda like me on a bad.
Po prostu autorzy coraz bardziej chcą nas wywabić za tych osłon. To jest gra cała o cover systemie, a coraz bardziej chcą nas po prostu, no, żebyśmy wyszli, żebyśmy pobiegali, żebyśmy, nie wiem, cokolwiek porobili.
I teraz sprowadza się to m.in. do tego, że zagospodarowano w końcu wszystkie przyciski na padzie. Nie ma tak, że jeden przycisk robi pół rzeczy, a kilka robi jakieś duperele. Podnieście mnie tutaj.
Bet you're happy to see me.
Tak więc Y teraz nie pokazuje o takiego widoku. Nie, to lewy bumper robił. Teraz to robi dół na krzyżaku. Do rzucania granatów mamy oddzielny klawisz. Nie musimy ich wyjmować. Zmieniamy broń też szybciutko, mamy tylko dwie bronie. Nie ma już tak jak kiedyś, żeby dwie główne i pistolet. Po prostu Y sobie szybciutko to wszystko zmieniamy. Reszta jest dość standardowo obłożona, ale to są zmiany, które bardzo przyspieszają grę. Tak na przykład jak widok celownika w multiplayerze. O, bez przycelowania oczywiście. O, w takim tak oczywiście celowniki są. O, w ten sposób są na przykład pokazane. O tym powiem sobie przy okazji multiplayera, na który mam nadzieję niedługo będę mógł sobie pozwolić.
I was starting to worry they already found what we were looking for. Khan plus the lightning ass missile?
I to jest taka naprawdę strasznie dziwna gra z serii.
That's a world I don't want to live in.
Ona z jednej strony jest najbiedniejszą ze wszystkich. Jest to jakoś najmniejszy ten czynnik takiej przygody, takich nowości, a z drugiej strony jest tutaj tak dużo elementów jakichś dodanych, że jest naprawdę chyba najbardziej charakterystyczną. Zobaczymy teraz, co mamy tutaj. Silny wiatr utrudnia ruch. No i widzicie, to jest jedyne takie w sobie wyzwanie, później takiego nie będzie, że mamy naprawdę utrudnione poruszanie się przez silny wiatr.
Colonel, the wind blowing out there on Alex Point wasn't making our job any easier. Believe me.
Dobra, to jeszcze pozmieniam sobie oręż. Wraca wszystko, każdy rodzaj broni z poprzednich części. No, a to obrzyn. Kiedyś obrzyn to było, to nie miał na celownika na przybliżeniu, to było jedno walnięcie i koniec. Teraz mamy dwa strzały. No i to są już takie duperelowate trochę zmiany, no ale Epic stara się cały czas, Epic i studia mu podległe, oczywiście mam tutaj na myśli też People Can Fly, którzy w większości zrobili tę kampanię. Mamy cały czas jakieś takie zmiany ku ogólnemu balansowi. Możemy w końcu uderzyć z kolby, jak mamy Lancera, ale włączenie piły też jest minimalnie opóźnione i trochę ciężej to się wszystko chlasta. No i mamy ten wiatr, Boże, jak tu się ciężko chodzi. No i dobra, ja tu się powoli będę żegnał. Gra jest naprawdę niesamowicie dziwna. Fajne są tutaj te wszystkie wyzwania, ale gra zatraca jakąś taką historię, którą chcę opowiedzieć. Fajnie jest to wszystko wyjaśnione w szczególe. Przede wszystkim, no to mi się ta snajpera w ogóle nie przyda, którą wziąłem. No i mamy utrudnione chodzenie. Tego nie było nigdy w Gearsach. Rzucamy granaty, Boże. Widzicie, jak granat fajnie rzuca? <laughs> No i to jest to. To właśnie ta specyfika tego jednego, jedynego wyzwania. I to jest bardzo fajne wyzwanie. Oczywiście się w końcu zaczynają powtarzać. No ale jest to naprawdę bardzo przyjemne. Oho. A, kurde, dwóch kolegów. Dobra, teraz się czołgając do najbliższego sojusznika. Wam będę powoli dziękował tutaj za uwagę. Którym kogoś zerwie. Ja, pięknie. Paweł jak zawsze.
No, parami wszystko. Więc no, jestem zdania, że jeżeli chodzi o kampanię, to na pewno jest najsłabsza część Gearsów. Na pewno jest urozmaicona, jest charakterystyczna, jest przyjemna gameplayowo. No i powiedzmy, że czuję się oficjalnie przeproszony, że na Gearsy trzecie musieliśmy czekać całe 3 lata, a nie wyszło w jakimś takim zdrowym okresie. Dobra, teraz ja ogólnie dziękuję wam za uwagę. Będzie jeszcze więcej materiałów z Gearsów, oczywiście głównie z trybów sieciowych. A teraz tą jatką zakończymy tutaj wszelkiego rodzaju wypowiedzi na temat kampanii. No, ja teraz na przykład stoję. Nic się nie ruszam. Widzicie, jak mnie znosi? Fajne, fajne, bardzo fajne. Teraz dzięki wielkie za uwagę i cześć.
Looks like you went all to pieces. No prisoners today.